Cześć, z tej strony Ola Malik i zapraszam Was bardzo serdecznie na krótki przegląd katalogu numer dziewięć. Zacznijmy od suchego szamponu z nowej serii. Ma on najładniejszy zapach suchego szamponu, jaki miałam kiedykolwiek. Według testu konsumentów pomaga ten produkt wydłużyć odstępy między myciami włosów. W składzie ma oczyszczającą glinkę, która wchłania sebum i brud, aby odświeżyć skórę głowy, pozostawiając włosy zdrowe i czyste i co najważniejsze bez białego osadu. Bardzo ważne jest to, że produkt nie zawiera silikonu, natomiast w składzie zawiera alkohol, więc używajmy ten produkt awaryjnie, żeby nie wysuszył naszej skóry głowy. W jaki sposób prawidłowo aplikować ten produkt? Musimy przed użyciem dobrze wstrząsnąć. Aby uzyskać najlepsze rezultaty, spryskujemy włosy bezpośrednio u nasady z niewielkiej odległości. Następnie wetrzyj we włosy produkt, masując opuszkami palców. Poczekaj chwilę, a następnie rozczesz. Następnym produktem są perfumy All or Nothing. Wiele osób kojarzy mnie z tymi perfumami, ponieważ mam nawet kurtkę z tym napisem. Jest to moim zdaniem uzależniający, taki orientalny zapach, którego nie sposób zapomnieć. Według firmy Oriflame stworzyło ten zapach dla kobiet, które biorą od życia wszystko albo nic. I ponieważ nie mogę dać Wam powąchać tego zapachu, to postaram się, abyście sobie go wyobrazili. Wyobraźcie sobie najdoskonalszą odmianę wanilii na świecie, pozyskiwaną z Madagaskaru, połączoną z bujnymi nutami magnolii oraz cytryny. To połączenie zamknięte jest w luksusowym flakoniku o kształcie kopertówki, dzięki czemu ten zapach jest bardzo, bardzo kobiecy i wyraża indywidualność każdej kobiety. Kolejnym produktem jest spray do opalania o lekkiej, suchej formule. Oczywiście głównym działaniem tego produktu jest chronić skórę przed uszkodzeniami powodowanymi przez słońce. Natomiast dzięki szwedzkiej mieszance składników w tym produkcie, maliny moroszki i bawełny nordyckiej, pomaga także chronić skórę przed stresem oksydacyjnym i odwodnieniem. Malina moroszka jest nazywana przez Szwedów leśnym złotem, ma działanie odżywcze i dodające cerze blasku. Polecam osobom, które preferują formę sprayu i lubią łatwość aplikacji. Opalenizna jest piękna, można wrzucić do plecaka idąc na przykład w góry. Kolejnym produktem godnym polecenia jest woda perfumowana Miss Giordani. Przepiękny zapach, aktualnie na promocji. Nuty kwiatu pomarańczy w naturalny sposób wyrażają pewność siebie kobiety, niewymuszoną klasę, a także radość płynącą z kobiecości. Rękodzieło i perfekcja tego produktu odzwierciedla nasze kobiece pragnienie sztuki, pięknego życia. Wyobraźcie sobie połączenie sorbetu z mango, neroli i czerwonego pieprzu.
Ten zapach znakomicie nadaje się na gorące popołudnia i pasuje do ultrakobiecych letnich sukienek. Jest hitem wśród kobiet i jednym z najczęściej kupowanych zapachów w Oriflame. To także głęboka tradycja, bo już od czterdziestu pięciu lat marka Giordani Gold tworzy przepiękne kosmetyki premium, nasycone najbardziej wyrafinowanymi i luksusowymi składnikami. I ostatnim produktem jest tusz do rzęs. Tusz, który ma ponad trzysta włókien i pięć zbiorniczków, które pokrywają rzęsy czarnym tuszem, by uzyskać jeszcze śmielszą objętość i efekt przez dwadzieścia cztery godziny. W tym katalogu ta maskara jest za jedyne szesnaście złotych czterdzieści dziewięć groszy, więc jest to promocja naprawdę godna uwagi. Tusz ma dużą szczoteczkę i daje dwanaście razy większą objętość w porównaniu z nieumalowanymi rzęsami. Jego minusem moim zdaniem jest jednak to, że ciężko tą grubą szczoteczką dotrzeć do tych dolnych rzęs, które są nieco cieńsze i krótsze, natomiast ja ogólnie ten tusz polecam, jestem z niego zadowolona.
Katalog dziewiąty trwa do czwartego lipca. Pod tym filmem dostajecie link, mój link zakupowy, z którego możecie sobie zrobić zakupy bez rejestracji. Życzę udanych wakacji!